Hej, cześć, z tej strony Rogalik i ostatnimi czasy bardzo często przyglądam się plikom gry Counter-Strike'a Global Offensive. Często znajduję tam ciekawe modele i naprawdę niesamowite obiekty, których nigdy w życiu nie widzieliście w grze. Dzisiaj mam dla was helikopter i mam nadzieję, że film wam się spodoba. Pokażę wam, jak nim sterować, jak sterować animacjami tego helikoptera, a więc mam nadzieję, że to wam się jak najbardziej spodoba. Dodatkowo, jeżeli chcecie wygrać oczywiście ten nóż, który macie na ekranie, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem i komentarz, że to zrobiliście. Ja wtedy przypnę wam serduszko i będziecie brali udział w losowaniu. Mam nadzieję, że film wam się spodoba. Pokażę wam, jak sterować helikopterem w Counter-Strike'u Global Offensive. Serdecznie zapraszam do oglądania. Poprzedni zwycięzca poprzedniego giveawaya oczywiście w tym momencie wyświetla wam się na ekranie i zapraszam was na mojego fanpage'a, bo tam macie screeny, jak wysyłam te skiny. Także serdecznie zapraszam was do lajkowania. Ok, wszystkie komendy dotyczące takiego helikoptera macie oczywiście w opisie i aby go przywołać, wklejamy pierwszą komendę z niego. Sami widzicie, jest to dosyć długa komenda, dlatego nie będę wam jej dyktował. Sami widzicie, że helikopter bez problemu się tutaj spawnuje. Oczywiście spawnuje się w miejscu, gdzie mamy celownik, więc radzę go trzymać do dołu, bo wtedy zespawnuje wam się tak, jak te dwa helikoptery, które będziecie widzieć na ekranie, tak po prostu pionowo. Oczywiście sami widzicie, helikopter bardzo ładnie się spawnuje na środku i nie będzie się spawnował tak jak te dwa, jeśli będziecie mieli celownik po prostu na ziemi. Aby sterować animacjami tego helikoptera, również będą potrzebne wam, e, będą potrzebne wam komendy do sterowania animacjami i już w tym momencie wam je pokazuję. Oczywiście macie w opisie. Pierwsza komenda to start, czyli wprawia ona w ruch e, śmigła helikoptera i helikopter w tym momencie nam się jeszcze e, nie rusza. Śmigła bez problemu się rozpędzają, sami zobaczcie, jak to śmiesznie wygląda i za chwileczkę będziemy mogli przejść do kolejnej komendy, czyli do komendy ready. Jest to komenda, która daje nam cały czas ruszone, przyspieszone skrzydła i oczywiście komenda for lift, czyli już prawidłowy start helikoptera i odlot w górę. Sami widzicie, jak to fajnie i spoko wygląda. W takim helikopterze nie wiem, czy możemy po prostu sobie latać, czy on po prostu przez nas przenika. Jednakże możemy bez problemu do niego wejść, co... Co, co nam daje naprawdę, naprawdę fajne wrażenie. Możemy wejść do, do niego bez żadnego noclipa, jak oczywiście stoi, e, oraz po prostu e, sobie możemy wejść do niego bez żadnego noclipa, on oczywiście sobie stoi i możemy do niego bez problemu wejść. Oczywiście helikopter posiada też animację lądowania, którą w tym momencie Wam pokazuję. Wszystkie komendy macie oczywiście w opisie do tego materiału, bo wtedy będziecie mogli sobie je przekopiować i po prostu wkleić.
Zaraz zobaczycie, jak helikopter sobie tutaj u nas ląduje i jest to naprawdę dosyć, dosyć efektowne. Pokażę Wam również też, że możemy sobie tutaj bez problemu wejść do tego helikoptera i naprawdę wygląda to dosyć efektownie, jeżeli będziemy wiedzieli, jak tego użyć, ponieważ różni kreatorzy map, różni kreatorzy różnych rzeczy w Counter-Strike Global Offensive będą mogli tego bez problemu użyć do swoich celów, co naprawdę, naprawdę będzie mi się podobało, jeśli takie coś ktoś użyje dosyć kreatywnie i te komendy będzie wykorzystywał u siebie. Sami zobaczcie, jak do tego helikoptera można wejść. Po prostu sobie wchodzimy, mamy okienka, wszystko widzimy, no ale niestety wylądować z nim komendą do lądowania nie możemy, ponieważ przez nas przenika i teleportuje się tam dalej, no ale niestety coś za coś. Dzięki Wam bardzo za oglądanie tego materiału, mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał, a jeżeli chcecie więcej takich odcinków po prostu z materiałów, które znajdują się w grze, a jeszcze ich nie widzieliście, to zapraszam Was do lajkowania, komentowania i subskrypcji, żeby nie przegapić kolejnego odcinka. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Komentujcie, subskrybujcie, klikajcie łapki w górę, trzymajcie się, na razie siemanko, pozdrowionka i peace!